Na tym filmie klasyczne białe płytki podłogowe w kuchni zyskują nowy wygląd w stylu vintage. W niektórych miejscach widać już, że płytki musiały sporo znieść. Zanim przykleisz okleinę, musisz najpierw dokładnie wyczyścić płytki. Upewnij się, że są całkowicie czyste i odtłuszczone. Aby oszczędzić sobie dużo pracy przy docinaniu, okleinę możesz zamówić dociętą co do milimetra na wymiar. Zmierz płytki dokładnie od fugi do fugi. Teraz wystarczy tylko odkleić pojedynczy kawałek okleiny, precyzyjnie nałożyć na płytki i mocno docisnąć. Przy przejściu do listwy przypodłogowej dotnij okleinę tak, aby zostawić kilka milimetrów zapasu. Następnie podgrzej ją suszarką i wsuń za pomocą rakli pod listwę. Aby okleina dobrze przylegała również przy krawędziach płytek i szczelnie je pokryła, ponownie podgrzej jej brzegi i dokładnie dociśnij okleinę na krawędziach, aby ją uszczelnić. Niektóre płytki przy krawędziach są lekko skrócone, więc dotnij okleinę tak, aby pasowała. Tu również ważne jest, by krawędzie lekko podgrzać, to zapewni, że okleina dobrze się przyklei. Rakla w kształcie trójkąta bardzo ułatwia pracę przy krawędziach i narożnikach. Zaokrągloną stroną możesz dobrze docisnąć okleinę, a ostrym końcem łatwo dopracować detale w trudno dostępnych miejscach. Przy zamawianiu dociętych płytek warto zamówić kilka sztuk więcej na wypadek, gdyby jedna lub dwie nie udały się podczas aplikacji. Wtedy można łatwo wymienić pojedynczą naklejoną płytkę bez konieczności zmiany całej podłogi w kuchni. Okleina na płytki jest wodoodporna, antybakteryjna i niezwykle wytrzymała. To czyni ją idealną do pomieszczeń takich jak kuchnia.